Wiem, że... Następny przystanek, a nie wiem jaki.
Następny przystanek
To nie ten dzień.
Sienna.
No Sienna. A jedna po Siennej chyba jest ten...
Sienna.
Yy, jak on się nazywa? Ten dzień mamy sto dwadzieścia osiem, sto siedemdziesiąt pięć i sto pięćdziesiąt osiem. I sto pięćdziesiąt pięć. Nie, nie sto pięćdziesiąt pięć, tylko sto pięćdziesiąt siedem. Tam też parkuje. No,
Następny przystanek Plac Starynkiewicza.
no wiedziałem, że pan Starynkiewicza i nadeczkę. Wiedziałem, jakie tam autobus hamuje. Tylko po tej stronie tam nie hamuje, a po tej to już hamuje. To, to dobrze, jak dwieście dwadzieścia pięć. Tam. Jak ktoś wiedział, to...
Plac Starynkiewicza.
A teraz to jest łapkę i suba. Jak mi się nie, tak mi nie zapomniało, że łapkę i suba. Ło, piętnaście minut jest to, ale tylko... Ty, chłopcy, a nie, dobra. Co ty tam, chłopie, robisz? A on sobie gdzieś indziej. Jak ci tu siedziałeś, teraz się stać. A ja nie chcę stać. Bo mi jeszcze nie chcę stać. No chłopie, co ty stoisz, a może zaś nie przyjechał. No pewnie tak, bo ma gdzieś tam wyższy trochę za pięć minut, ma za ileś tam minut. I trochę za wcześnie. Jak dwieście dwadzieścia pięć czasami na poncie francowaniu, na żądanie, bo on ma dwa, jeden na żądanie, a drugi nie.
Następny przystanek Plac Zawiszy.
Jako dwieście dwadzieścia pięć, a sto czterdzieści pięć to tak samo ma. Aha, nie wiem czemu. I M dwadzieścia cztery to ma wszystkie. M. Jechałem gdzieś do stu i było fajnie. A tak tu się no
Plac Zawiszy.
O szesnaście minut, to jest za chwilę sto minut to będzie wać. Ale tak będziemy tym jechać. Jeździć jak formarski. Gdzie tu się... Gdzie tu się tam... Ile ma się procent? Bo mogę tam...
Następny przystanek Plac Narutowicza.
No tak krótko. Trochę szesnaście minut.